To zadanie z gwiazdką ma jeszcze podpunkt B. Rozważmy sobie go. Mamy podane, że jeden decymetr i trzy milimetry. jeden decymetr i trzy milimetry. Ile to decymetrów? Znak zapytania D M. No to tak, jeden decymetr to jeden decymetr, więc to mamy spokój. Ale sobie rozważmy to trzy milimetry. trzy milimetry. Tak jak w poprzednim przykładzie, sobie zaczniemy od decymetrów. Czyli jeden decymetr ma dziesięć centymetrów. Później ustaliliśmy, że dziesięć centymetrów to będzie sto milimetrów. Czyli jeden decymetr to jest sto milimetrów. My chcemy na razie sobie znaleźć jeden milimetr, czyli my tutaj podzielimy sobie przez sto i naszą lewą i naszą prawą stronę. jeden podzielić na sto się nie da, więc w postaci kreski ułamkowej sobie zapisujemy, czyli to jest jedna setna. Zamieniamy dodatkowo na ułamek dziesiętny dwa zera, dwie cyfry po przecinku, tak jak poprzednio, więc tutaj lecimy szybko decymetra, to jeden milimetr, ale mamy ile? trzy milimetry. Czyli tę wartość sobie pomnożymy razy trzy, czyli będzie trzy razy jeden milimetr da nam trzy, prawda? Czyli będzie trzy razy, zamiast jeden milimetr my sobie napiszemy tę wartość, czyli zero przecinek zero jeden decymetra to będzie zero przecinek zero trzy decymetra. A teraz dążymy do naszej tutaj odpowiedzi, czyli ta nasza odpowiedź to będzie jeden decymetr już jest, czyli to będzie jedna cała plus, tu może napiszmy sobie decymetra, plus zero przecinek zero trzy decymetra, to łącznie będzie jedna cała, bo tu jedynka z zerem to jest jedna cała, przecinek, a tu przepiszemy sobie to zero trzy, zero trzy i dopisuję jednostkę decymetra. Mamy, jeszcze ostatnie zadanko nam zostało.